Cześć, witam Cię na moim kanale BudzenieSięDoSiebie. Dzisiaj chcę porozmawiać o takim stanie, który być może i Ty znasz, o tym poczuciu, że kręcisz się w kółko. Był taki czas w moim życiu, kiedy każdy dzień wyglądał tak samo. Budzik, praca, obowiązki, rachunki i wieczorem to samo. Zmęczenie. Niby nic się nie działo złego, a jednak czułam, jakbym nie szła do przodu, jakby coś we mnie się zatrzymało. Któregoś razu stanęłam przed lustrem i powiedziałam do siebie: Ewa, ty nie idziesz do przodu, ty wręcz się cofasz. Ale najtrudniejsze w tym wszystkim było to zmęczenie. Zmęczenie sobą. Tym, że odkładałam marzenia na później, że zgadzałam się na powtarzalny schemat, że mówiłam sobie, tak już musi być. Ale w środku miałam coraz silniejsze poczucie, że to nie jest cała prawda o życiu, że jest coś więcej niż tylko praca, dom, rachunki. I właśnie z tego miejsca, z tego zmęczenia przyszła decyzja, że spróbuję inaczej. To nie była rewolucja jednego dnia oczywiście. To był raczej mały krok, który otworzył zupełnie nową drogę. Przyszło do mnie rozwiązanie, narzędzie, które zaczęło pracować dla mnie, nawet wtedy, gdy ja mogłam wreszcie usiąść z kawą, odpocząć albo pojechać na urlop. Ale co najważniejsze, to narzędzie otworzyło mi drzwi do zupełnie innego świata. Zaczęłam poznawać coś nowego, czego wcześniej w ogóle nie brałam pod uwagę. To było jak przebudzenie, bo nagle zobaczyłam, że życie nie musi się zamykać w schemacie praca, dom, Netflix. Poczułam, że mogę rozwijać się na innych poziomach, że mogę inwestować nie tylko w codzienne obowiązki, ale też w swój rozwój osobisty. Zaczęłam uczyć się nowych rzeczy, spotykać inspirujących ludzi, odkrywać w sobie siłę, o której wcześniej nie miałam pojęcia.
Dlaczego o tym mówię? Bo wiem, że wiele z Was żyje w takim kołowrotku i wydaje się Wam, że nie ma wyjścia. A ja jestem dowodem na to, że zawsze jest wyjście. Czasem trzeba tylko się zatrzymać i przyznać przed sobą, nie chcę już tak dalej. I wtedy otwiera się przestrzeń na zmianę. Jeżeli Ty jesteś otwarta, to ta przestrzeń na zmianę Ciebie znajdzie. Czasem jedno narzędzie, jedno nowe doświadczenie potrafi otworzyć drzwi do innego życia. Jeśli czujesz, że w tym, co mówię, odnajdujesz siebie, zostań tutaj ze mną, subskrybuj ten kanał, podaj ten odcinek dalej, niech dotrze do innych kobiet, które też potrzebują tej iskry. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Twoja Ewa.